Kiedyś miałem epizod z chłopakiem. Boję się tłumów ludzi. Jestem w tobie zakochany. Okej. To tyle w temacie. Hejo, tu Dominika i witam Was serdecznie w filmie, w którym będę czytała sekrety moich widzów. Przysłali mi oni je anonimowo przez formularz Google'a i taki sam formularz, ale do kolejnego filmiku znajdziecie w opisie tego filmu poniżej. Serdecznie zapraszam. Poprzedni film z tej serii będziecie mogli zobaczyć po kliknięciu tutaj w rogu ekranu. Też zapraszam, ale może po tym filmiku. Okej, bez przedłużania, przejdźmy do pierwszego sekretu. Byłem bliski popełnienia samobójstwa. Wystarczyło tylko skręcić mocno kierownicą, gdy prowadziłem samochód i wjechać w przepaść. A to wszystko przez utraconą miłość. No, zaczynamy z ciężkiego kalibru i bardzo przykrego. Dobrze, że ostatecznie do niczego nie doszło i że podjąłeś inną decyzję, wybrałeś życie. I mam wielką nadzieję, że od tego czasu uzyskałeś pomoc, która była ci potrzebna i poradziłeś sobie z tą, z tym problemem, który cię tak dręczył. No i trzymam mocno kciuki, żeby już żadna sytuacja w życiu nie doprowadziła cię do stanu, w którym będziesz myślał o odebraniu sobie życia. I takie samo życzenie kieruję do wszystkich was. Jestem w tobie zakochany, ale ci nie mów nikomu. Wolałabym te wasze sekrety po prostu przyjmować, ewentualnie gdzieś tam je jakoś skomentować, ale raczej chciałabym nie ingerować w nie. Jednak tutaj muszę wręcz zdementować twój sekret, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wcale nie jesteś we mnie zakochany. Podejrzewam, że znasz mnie tylko i wyłącznie z ekranu, a to jestem ja w jednym procencie. No może w pięciu. Owszem, gdybyś mnie poznał, gdybyś spędził ze mną dużo czasu, gdybyś zobaczył moje reakcje na przeróżne sytuacje w różnych momentach życia, to wtedy bym ci uwierzyła. Może. Ale w obecnej sytuacji przykro mi, ale raczej nie wierzę w twój sekret. Zdradzę w tajemnicy, że kręcą mnie kobiece stopy. Okej, takich sekretów już trochę było w poprzednim filmiku i okej, to tyle w temacie. Używam kremu przeciwzmarszczkowego na penisie. Ciekawa jestem, czy uzyskujesz tym sposobem pożądane efekty. No, ciekawy patent, nie powiem. Boję się tłumów ludzi. Ja również. Co prawda nie jestem pewna, czy u mnie jest to lęk, ale jest to na pewno bardzo poważny dyskomfort. I jak tylko przeczytałam to zdanie, od razu przypomniała mi się sytuacja, którą miałam we Włoszech, a konkretnie w Rzymie. I przez tę jedną głupią sytuację to miasto niestety nie kojarzy mi się zbyt dobrze. Byłam w nim tylko raz i na razie niespecjalnie mam zamiar do niego wrócić, mimo że na pewno wiem, że do Włoch jeszcze się wybiorę. Prawdopodobnie nie jeden raz. Otóż byłam tam na wakacjach z rodziną, to znaczy była to wycieczka objazdowa, w Rzymie byliśmy na chwilę i wyszliśmy z jakiejś knajpki, restauracyjki, czegoś takiego na dwór, gdzie było naprawdę mnóstwo ludzi. Był to no, najbardziej charakterystyczny punkt Rzymu i po prostu ten tłum mnie tak przytłoczył, że ja nie wiedziałam, co robić. Tak dosłownie Po prostu byłam tak skonsternowana. Chyba też trochę miałam problemy z oddychaniem i, i coś takiego zdarzyło mi się jedynie kilka razy w życiu, ale właśnie no tak mi się, tak mi się kojarzą tłumy. Kojarzą mi się z Rzymem i kojarzą mi się z tym taką, z tą paniką, no bo to, to mógł być jakiś tam lekki atak paniki, podejrzewam. Także zdecydowanie nie jesteś sam czy sama. Lubię oglądać twoje filmy. To bardzo mi miło, ale byłoby fajnie, jakby to nie było jedynie twoim sekretem, ale jakbyś dzielił, dzieliła się tym z innymi ludźmi, <laughs> żeby oni również mogli poznać moje filmy. Gdy jestem sam, dużo gadam ze sobą, bo wydaje mi się, że jestem w stanie zrozumieć tylko sam siebie. Totalnie to rozumiem. Mimo że wydaje ci się, że tylko sam siebie rozumiesz, to ja w tym momencie akurat również ciebie rozumiem. Bo mam tak samo. Mam tak samo jak ty. Ja totalnie nie uważam, żeby mówienie do siebie samego było czymś dziwnym, czymś wskazującym na na przykład jakieś zaburzenia w zdrowiu psychicznym. I uważam, że jest to jak najbardziej naturalne, że wydaje ci się, że tylko sam siebie tak naprawdę rozumiesz. No bo najprawdopodobniej tak właśnie jest. Żaden inny człowiek nie pozna cię i nie zrozumie tak dobrze, jak znasz samego siebie. Tak myślę. Mam problem ze słuchem. Nikomu się do tego nie przyznałem. Powoduje to, że coraz bardziej się alienuję. Kurczę, jeśli już zauważasz tutaj taki problem, to proszę idź, przebadaj ten słuch. Prawdopodobnie lekarz zaleci ci na przykład jakiś aparat słuchowy i no nie bardzo wiem, dlaczego nie chcesz się tym podzielić z choćby najbliższymi, bo na pewno też chcieliby ci pomóc. A to nie jest ani żaden powód do wstydu, ani powód do... No właśnie, tutaj nie za bardzo widzę, dlaczego po prostu się z tym nie podzielisz, dlaczego to ukrywasz, a jeśli rzeczywiście nie chcesz o tym nikomu powiedzieć, to no udaj się chociaż do specjalisty, bo no prawdopodobnie słuch sam ci się nie naprawi, więc być może będzie nawet jeszcze gorzej. No nie ma co, nie ma co tutaj tak się nad sobą pastwić. Moim sekretem jest to, że mimo że jestem nawet kilka lat starszy od ciebie, nadal jestem prawiczkiem, co sprawia, że czuję się gorszą kategorią człowieka. Ja wiem, że wydaje się, że żyjemy w świecie, który kręci się wokół seksu. I ja wiem, że nie do końca nam się to wydaje, bo faktycznie tak może czasami być. Ale to nie oznacza, że w tym świecie wszyscy po prostu mają w głowie jedno i wszystkich obchodzi to, na jakim etapie swojej seksualnej przygody jesteś. Dobra, trochę popłynęłam. Ale chodzi mi o to, że czasami naprawdę dziewictwu przypisuje się jakąś taką wielką rangę. I niektórzy będą cię strasznie oceniali, jeśli dowiedzą się, że jesteś prawiczkiem, a niektórzy wręcz przeciwnie, jeśli się dowiedzą, że nie jesteś tym prawiczkiem. Ale naprawdę są ludzie na tym świecie, których to totalnie nie obchodzi. I uwaga, jestem jedną z tych osób.
Ja wiem, że niektóre rzeczy łatwo jest powiedzieć, ale no jakby w tych filmikach jedyne co robię, to mówię, więc spróbuję to powiedzieć jak najdobitniej. To doświadczenie seksualne nas nie definiuje, tak jak nie definiuje nas bardzo wiele innych aspektów życia. I ludzie, którzy uważają, że to w jakiś sposób określa, kim jesteś, jaką osobą jesteś, jakie cechy można ci przypisać, to osoby, które prawdopodobnie na tym tle same gdzieś tam się z czymś zmagają, sobie z czymś nie radzą, dlatego swoje problemy próbują przerobić na twoje. Także naprawdę nie warto przywiązywać wagi do takich nierealnych problemów. I tutaj, broń Boże, nie chcę oceniać nikogo właśnie pod tym względem, ale uważam, że naprawdę super będzie, jeśli kiedyś spotkasz osobę, z którą zdecydujesz się wreszcie to zrobić i po tym wydarzeniu będziesz naprawdę zadowolony, że stało się to właśnie z tą, a nie inną osobą, że zrobiłeś to dopiero wtedy, w tym momencie swojego życia. No i tego Ci życzę. Kiedyś miałem epizod z chłopakiem, w cudzysłowie robótki ręczne. Zrobiłem to z ciekawości raz i już nigdy więcej tego nie powtórzyłem i nie powtórzę. Jednak zdecydowanie wolę dziewczyny. Bardzo się cieszę, że się z nami tym podzieliłeś, bo jest to coś, do czego wiele osób nie chciałoby się przyznać. Wiele osób również bałoby się spróbować, nawet jeśli taka chęć przyszłaby im do głowy. I ja bardzo się cieszę, że to doświadczenie sprawiło, że odkryłeś to, kim jesteś tak naprawdę, że pomogło Ci to w poznaniu swoich preferencji. I cieszę się, że w tej Twojej wiadomości, w tym Twoim sekrecie nie przekazałeś żadnych jakichś negatywnych yy, wrażeń, negatywnych emocji, bo po prostu postawiłeś sprawę jasno yy, i, i wyciągnąłeś z tego wnioski. Także, także bardzo spoko. Mam duże obawy, że nie zdołam spełnić swojego marzenia, czyli nie założę własnej szkoły i przez to nie będę spełniona życiowo. Boję się też, że nie skończę studiów. A to wszystko dlatego, że mam spore problemy ze zorganizowaniem się, pamiętaniem i innymi podobnymi rzeczami. Niedawno zdiagnozowano, że mam A D H D. Obawiam się też, że ta diagnoza jest źle zrobiona i tak naprawdę nie mam tego A D H D, a moje problemy wynikają z lenistwa, choć kiedy to piszę, to widzę, że jest to dość absurdalne. Boję się też, że nie odnajdę się na studiach, że okaże się, że jednak uczenie muzyki mnie nie rajcuje i będę zmieniać studia. Jest to dość złożony sekret, ale bardzo się cieszę, że się tym podzieliłaś. Zacznę od początku. Boisz się, że nie spełnisz swojego aktualnego marzenia i sprawi to, że nie będziesz spełniona życiowo. Chciałabym, żebyś pamiętała, że jesteś bardzo młoda i założenie szkoły jest dla ciebie naprawdę wielkim marzeniem, co w ogóle brzmi naprawdę świetnie i bardzo cię za to podziwiam i bardzo ci kibicuję.
Jednak nie oznacza to, że jak już skończysz szkołę, jak może troszkę nabierzesz doświadczenia zawodowego, to nadal będzie to Twoim marzeniem. A nawet jeśli nim będzie, to nie wiadomo, jak będzie wyglądała aktualnie Twoja sytuacja życiowa. Być może znajdziesz jakiś inny kierunek, który warto będzie obrać, przez co tej szkoły nie założysz. Ale czy to musi koniecznie oznaczać, że nie będziesz spełniona życiowo, a przynajmniej zawodowo? Zupełnie nie, bo to spełnienie życiowe może być uwarunkowane na prze-, naprawdę przeróżnymi kwestiami. To nie tylko kariera, ale również rodzina, relacje z ludźmi, relacja z sobą samą, to jak sama się rozwiniesz. To wszystko i pewnie jeszcze wiele innych aspektów wpływa na Twoje spełnienie. A jeśli chodzi o samo spełnienie zawodowe, naprawdę nie wiesz, jak będzie za kilka czy kilkanaście lat. Także nie ma co się martwić na zapas. Jakby wiem, że to jest często powtarzane hasło, ale tutaj naprawdę, naprawdę uważam, że można je zaaplikować do tej sytuacji. Bo owszem, jeśli teraz jest to Twoim marzeniem, to postaraj się zrobić wszystko, co teraz w Twojej mocy, żeby to marzenie móc osiągnąć kiedyś. Ale jeśli to wszystko troszkę inaczej się potoczy, to naprawdę nie oznacza, że będzie, że musi być źle. Rozumiem, że bardzo ambitnie podchodzisz do studiów i naprawdę zależy Ci, żeby je skończyć. I totalnie to rozumiem, ale, ale to, że na przykład w pewnym momencie zdecydujesz, że wolałabyś studiować coś innego, to wcale nie musisz traktować tego jak porażkę, bo to nie jest porażka. To czasami wymaga naprawdę wielkiej odwagi podjąć taką decyzję o zmianie kierunku. Chociaż dobrze jest być w miarę przekonanym, że ten drugi kierunek faktycznie będzie do ciebie lepiej pasował. I tutaj znowu myślę, że no łatwo powiedzieć, ale postaraj się nie myśleć o tym, czy sobie poradzisz. Po prostu moim zdaniem najlepiej na studiach jest w danym momencie skupić się na tym, co masz do zrobienia, postarać się na bieżąco rozpisywać sobie przyszłe kolokwia, egzaminy, zaliczenia i najłatwiej też rozpisać sobie plan nauki, porozdzielać go pomiędzy dni, między godziny. No i mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Studia zdecydowanie nie są łatwym orzechem do zgryzienia, ale ja myślę, że jesteś naprawdę bardzo ambitna i chyba nie jesteś leniwa. Dlatego bardzo, bardzo mocno trzymam za Ciebie kciuki. I to już wszystkie sekrety na dziś. Mam nadzieję, że moje reakcje na nie Wam się spodobały i również mam nadzieję, że w jakimś stopniu zachęciłam Was do podzielenia się własnym sekretem. Pamiętajcie, że możecie to zrobić w formularzu, który znajdziecie w opisie tego filmu. No i oczywiście wszystkie te sekrety są anonimowe, nawet nie zostawiacie żadnego pseudonimu. Serdecznie dziękuję osobom, które zdecydowały się wspierać mój kanał. Teraz na ekranie pojawi się lista osób wspierających. Jeśli ktoś z Was chciałby dołączyć do tego grona, to koniecznie zerknijcie do opisu pod tym filmem. Tam będą linki, w których znajdziecie wszystkie informacje i właśnie możliwość tego wspierania. Mam jeszcze ogromną prośbę, żeby nowy wspierający Mich O odezwał się do mnie na mailu. Tutaj podam teraz mojego maila w celu dogadania pewnych szczegółów, które ułatwią nam dalszą współpracę, jeśli chodzi o wspieranie tego kanału. Wielkie dzięki. I jeszcze jedna ważna informacja. W tym formularzu, który ostatnio mogliście wypełnić, wpisując swoje sekrety, pojawiło się też trochę takich próśb o porady. Nie były to do końca sekrety, a przynajmniej były to bardziej prośby o porady niż sekrety. I w związku z tym stwierdziłam, że skoro jest zapotrzebowanie, to taki filmik również może się pojawić. Także jeśli tylko chcecie, żebym Wam doradziła w jakiejś kwestii, czy to sercowej, czy jakiejkolwiek innej, chociaż prawdę mówiąc, wolałabym jednak, żeby były te inne, przeróżne kwestie, to piszcie w komentarzach poniżej. Możecie również napisać do mnie w wiadomości prywatnej albo w formularzu, który również na dniach pojawi się, bo nie chcę tutaj mieszać tych formularzy, ale pojawi się ten formularz na pewno w karcie społeczność i na moim Facebooku YouTube'owym. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i no dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.